Nie wiesz, co się tu dzisiaj dzieje? <laughs> To mamy problem.
TVN w tym sezonie ma trzy serca. Dzień dobry TVN, Fakty i Uwaga. Wokół tych trzech formatów, które przeszły bardzo głębokie i mocne takie wewnętrzne ewolucje, zrobione po to, żeby nadążyć za potrzebami rynku, na jesieni pojawią się znane, wyczekane i w takiej odświeżonej formie znane formaty TVN-owskie.
Chwalimy się najlepszymi programami, które przygotowaliśmy na jesień, a w tej liczbie milionerami, które to odcinki specjalne będą dawały możliwość wygrania 2 milionów złotych.
Wchodzicie w nową godzinę, nową datę, będziecie w soboty. Dlaczego warto wybrać właśnie w soboty Top Model?
No powiem tak, jak pokazuję te 11 edycji, to jest program, który oglądają całe rodziny. No sobota sprzyja faktycznie takiej celebracji. Dla nas jest to znakomita pora, kiedy ten program może być faktycznie oglądany tak międzypokoleniowo, dyskutowany, bo no, te losy naszych uczestników bardzo ekscytują ludzi i słusznie naprawdę, bo wielkie przed nimi wyzwania, zmagają się ze sobą, z nami, <laughs> my z nimi. Także zapraszam Państwa bardzo, bardzo w sobotę o 20. To będzie naprawdę świetna edycja.
Tej jesieni będziemy na pewno bardzo pozytywnie szokować naszych widzów. Najpierw wystrojem naszego studia, bo absolutnie już od 28 sierpnia przywitamy naszych widzów z nowego studia.
Tak, a poza tym przestawiamy nasze zegarki i nie zaczynamy o godzinie 8:00, tylko kwadrans wcześniej, 7:45.
35.
Niby to jest 15 minut tylko różnicy, ale każda minuta o poranku waży zupełnie inaczej niż minuta spędzona po południu albo wieczorem. Te minuty o poranku lecą trochę szybciej, są trochę cięższe, trochę dłuższe, dlatego chcemy być z widzami jeszcze dłużej. Zaczynamy szybciej i kończymy także później.
I kończymy też później.
Jesień w TVN dla publicystyki i dla informacji będzie bardzo gorąco, wyjątkowo gorąca, bo wybory przed nami, to już 15 października, więc blisko 2 miesiące bardzo wytężonej pracy.
Wracamy po przerwie, ale naprawdę warto było czekać. Będziemy mówić o rzeczach najważniejszych, najbardziej aktualnych, o rzeczach, które są i wzruszające, i śmieszne, ale przede wszystkim będziemy skłaniać do refleksji.
Jest to program zupełnie inny niż wszystkie na antenie. Jest baśniowy, kolorowy, który jest oparty o wyobraźnię i fantazję uczestników. Klocki Lego to jest coś, co każdy z nas w życiu kocha, każdy z nas używał ich niewielokrotnie. Ja osobiście budowałem niesamowite zamki, piękne historie i różne pojedynki między ludzikami i tak dalej, więc jestem dużym fanem od dzieciaka.
Nie chciałabym, żeby to zabrzmiało tendencyjnie, bo te słowa są absolutnie szczere, ale to będzie naprawdę wyjątkowy sezon. Mogę nawet zdradzić, że na przestrzeni tych wielu edycji, które już za nami, wydarzyła się na przykład sytuacja, która dotychczas nie miała absolutnie miejsca, więc my też musieliśmy się, jako my produkcyjnie musieliśmy odnaleźć się w zupełnie nowych okolicznościach, nowej sytuacji, bo z takim doświadczeniem jeszcze nie mieliśmy styczności.
Spośród kandydatów staraliśmy się wybrać takich, którzy najbardziej będą do siebie pasowali, prawda? A to, czy nam się to udało, no to już zobaczymy w trakcie programu.
Będziemy prowadzić podobne śledztwa jak w W11, tylko że tutaj będą śledztwa prywatne, bo jesteśmy agencją prywatną detektywistyczną.
Patty to jest opowieść o takiej młodości, której chyba nie chcielibyśmy przeżyć. I wielkie naprawdę ukłony w stronę Oli Adamskiej, która po prostu jest bezkonkurencyjna w tym serialu. Jest fantastyczna i już powiedziałam, że ona powinna dostać za tę rolę Oscara.
Czego możemy się spodziewać?
Po Skazanej trójce. Dla mnie, dla mojej postaci to duża zmiana. Nie będę zdradzała szczegółów, ale Kosa no troszkę się doigrała i troszkę dostała w kość tak, że zaczęła pokazywać inne emocje i taką trochę inną Kosę niż w tych dwóch poprzednich.
Czego widzowie mogą się spodziewać? Tak się dobrze składa, że akurat premiera jest jesienią tego serialu, jest późniejszą jesienią, więc tak naprawdę te wieczory mroczniejsze, takie jakieś smutniejsze, bardziej szare można, myślę, spędzić właśnie w towarzystwie behawiorysty, który będzie bardzo dobrym anturażem do tego, a przy okazji myślę, że dostarczy bardzo dużo zwrotów akcji.
Zapraszamy na <laughs> trzeci sezon Szadzi. Nowość, który już jesienią na antenie TVN-u. Nie wiadomo, czy powstanie czwarta część.
Ja też nie wiem, ale moim zdaniem ta trójka z tych trzech dotychczasowych jest najlepsza.
Najlepsza. 3, 4.
Najlepsza.